Na rowerze, jeździ konno i chyba było mało. Nie wiem czego, czy ryzyka. <laughs> W każdym razie postanowiła sobie okręcić zawodników R M F Caroline Team wokół palca. Anna Dereszowska.
Przypomnę Państwu, że Ania wystąpiła już w barwach R M F Caroline Team na rajdzie Baja Gothica, gdzie w swoim debiucie wraz z Darią Widawską zdobyła ósme miejsce.
Dobry wieczór. Dobry wieczór Państwu. Ogromnie mi miło. Ogromnie mi miło. Ja chciałam powiedzieć, że jestem podekscytowana ogromnie z trzech powodów. Po pierwsze, że jestem tu z Wami, czyli z R M F Caroline Team. Po drugie, że właśnie się dowiedzieliśmy z Piotrem, moim partnerem, z którym będziemy jechać razem w teamie, że będziemy jechać tym pięknym samochodem, który Państwo będą mieli okazję za niedługo zobaczyć.
Piotr Grabowski, poprosimy od razu, to jest pilot Ani Dereszowskiej.
Będziemy się wymieniać na pewno.
Bardzo proszę tutaj.
A po trzecie, no bo dowiedziałam się, o, Piotr Grabowski, bo dowiedziałam się przed chwilą, że w teamie wszystko robimy grupowo, a nie wiedziałam tego do tej pory, ponieważ jestem jedyną dziewczyną, więc w teamie, więc jestem potwornie podekscytowana.
Ania się po prostu zabezpieczyła. Będziesz prowadził Anię tak, żebyśmy, żebyśmy spotykali się co wieczór. Już niedługo na R M F Maroko Challenge, tak?
Oczywiście, że będę tak prowadził, aczkolwiek kompletnie nie mam pojęcia o nawigacji, więc na pewno dojedziemy <laughs> prosto przed siebie gdzieś.
Gdzieś.
Aniu, ja mam, ja mam jedno zasadnicze pytanie. Kiedy tych facetów rozjedziesz? Kiedy będziesz najlepsza?
Dlaczego mam ich rozjeżdżać? Ja ich kocham. No zobacz na te mordy. Nie da się inaczej.
Panowie, nie boicie się konkurencji?
O, o, niektórzy się boją.
Tak.
Tak, nie, tak naprawdę to jest wielka przygoda.
Albert się boi, Albert się boi.
My nie, nie będziemy się ścigać w tej klasie sportowej oczywiście, tylko w, w klasie Adventure, ale to, to jest fantastyczna przygoda i naprawdę to są, to są panowie, w których wyobraźnię i, i przedsięwzięcia, w które się angażują, warto, warto również się angażować i wspierać ich.
Czy jest tutaj z nami Tomek Szczepanik? Poznacie? Tomku, jesteś? Albo uciekł, albo się ukrywa skromnie. Ja powiem, że Tomek Szczepanik z zespołu Pectus także będzie jechał z nami w trakcie R M F Maroko Challenge. Nie będziesz musiała śpiewać. On to będzie robił za ciebie.
Nie, na szczęście nie. Tomek będzie śpiewał. <laughs>
Bardzo, bardzo dziękujemy.
Bardzo
To my
Ania
dziękujemy.
dziękujemy.
Dereszowska, Piotr Grabowski.
Miłej zabawy.